Cześć, tu Ania z kanału Zwykła Nuda. Jeżeli mieliście okazję oglądać mój wcześniejszy filmik na temat pierwszych wrażeń z zakładania nowego kanału, to wiecie, że nagrywam jeden filmik po drugim, dlatego jestem w tym samym miejscu, w tym samym ubraniu, z tą samą rozczochraną fryzurą i z włosami, które potrzebują desperacko mycia. <laughs> Ale jestem. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku chciałabym powiedzieć Wam kilka słów na temat tego, co myślę w związku z tym kanałem, jakby e, jakie są moje obecne przemyślenia e, w kierunku kolejnych filmików, co bym chciała Wam powiedzieć, może um, tak, tak, właśnie tak. <laughs> um, także jeżeli chodzi o ten kanał, e, zupełnie nie mam żadnych um, konkretnych strategii, nie jest to nic przemyślonego. Do tej pory cały czas się zapierałam, że ja, mnie YouTube w ogóle nie interesuje, nie mam potrzeby e, pokazywania się światu, nie mam nic mądrego do powiedzenia i, i nie będę się tam pchać. E, co mogę powiedzieć? Jak widzicie, jestem tutaj. Wciąż uważam, że nie mam nic specjalnie mądrego do powiedzenia i nie mam żadnego specjalnego celu, ale um, wiem, że może sprawiać mi to przyjemność. Wiem, że jestem osobą, która lubi dużo mówić. I może to akurat będzie to medium, które pozwoli mi się w końcu wygadać i nie będę co chwilę suszyła Filipowi głowy, że Filip, porozmawiaj ze mną, <laughs> a on biedny tylko potrzebuje ciszy. Um, ale mam nadzieję, że będę w stanie Wam e, przekazać coś ciekawego e, z mojego doświadczenia. E, jakby są rzeczy, na których się znam, są rzeczy, które lubię robić. Ja jestem osobą dość Um, lubiącą się rozwijać. Także oprócz, oprócz gadania, kolejną rzeczą, która dobrze mi wychodzi, jest nauka, poznawanie różnych rzeczy. Ja po prostu jestem z natury ciekawa różnych rzeczy. Ja lubię wiedzieć, jak rzeczy działają, skąd się biorą, co się z czymś łączy. Naprawdę lu- lubię rozumieć duże rzeczy i myślę, że mam też w pewien sposób, może nie dar, ale swój sposób na tłumaczenie rzeczy. Um, jakby tłumaczenie rzeczy może skomplikowanych, albo może takich, które nie do końca są proste na pierwszy rzut oka, na tłumaczenie rzeczy prostych. Jeżeli ktoś pracuje w takich branżach profesjonalnych, to, to może będzie w stanie jakby odnieść, zrozumieć w tym i odnieść to do, do takiej pozycji, która się nazywa analiza biznesowa, czyli po angielsku business analysis.
To nie jest coś, co robię, ale wiem, że dużo ludzi w przeszłości mi mówiło, że o, że tak, tak dobrze ci idzie tłumaczenie rzeczy, że tak, tak łatwo to rozrysowałaś, tak łatwo to nam wytłumaczyłaś. Mówię, że czy, czy pracowałaś kiedyś jako business analyst? I, i nie, ale myślę, że po prostu mam swoistego rodzaju dar, który oczywiście nie dla wszystkich będzie działał, także e, wiem, że każdy z nas poznaje e, rzeczy różnymi drogami, ale może uda mi się komuś coś wytłumaczyć i może uda mi się akurat komuś e, coś pomóc. Także e, myślę, że z tej takiej bardziej um, profesjonalnej, zawodowej, takiej życiowej e, sfery życia, to mam też trochę doświadczenia jakby pracy z różnymi organizacjami, też wywodzącej się z tego, że z tych moich różnych kursów, z, te, z tego mojego różnego angażowania się w różne rzeczy, e, gdzie miałam okazję nauczyć się mnóstwa ważnych e, elementów, mnóstwa ważnych jakichś takich um, przykładów, zachowań, czy może takich e, perełek, gdzie nie są one do końca znane wszystkim, jeżeli ktoś nie znajduje się w danej branży, jeżeli ktoś nie znajduje się w danym sektorze. A ja powiem, że jakby będąc kimś, kto sam musiał sobie utorować ścieżkę kariery w miejscu, w którym teraz jestem, w którym pracuję, bardzo dużo polegałam na ludziach, którzy byli moimi mentorami, czyli ludziach, którzy mieli wiedzę w danym temacie, którzy pracowali przez ileś tam lat i którzy tą wiedzą się ze mną dzielili. I gdyby nie właśnie pomoc takich ludzi, nigdy pewnie nie, nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem i chciałabym poniekąd um, dać tą możliwość innym ludziom, czyli ludziom, którzy może też pragną się rozwinąć w jakimś takim kierunku um, bardziej profesjonalnym, jakoś zawodowo mają tam ambicje gdzieś próbować różnych rzeczy i, i może a, a nuż będę w stanie im pomóc. E, tak samo nawet sam, sam fakt wyjazdu um, z Polski, wyjazdu za granicę, osiedlania się, szukania pracy, domu, mieszkania, e, radzenia sobie z różnymi tutaj organizacjami, e, coś, co, co każdy z nas, myślę, przechodzi i, i każdy z nas ma coś do powiedzenia, co może się drugiej osobie przydać. Także mam nadzieję, że może i coś z tego wyciągniecie dla siebie. A kolejną rzeczą, ostatnią, będę mówić wszystko w trzech, nie wiem, lubię, lubię tę liczbę, także po trzy, po trzy rzeczy. Także będę coś mówić, będę może się czymś dzielić z mojego doświadczenia. A trzecią rzeczą to myślę, że um, rzeczą, w którą też jest dość, w której też jestem w miarę dobra, to jest um, łączenie ludzi, łączenie jakichś faktów, łączenie jakichś okoliczności. Ja jestem osobą, <laughs> Znowu to moje nieme M. Jestem. Jestem osobą, która lubi poznawać ludzi. Nie mam, nie jestem osobą, która lubi przebywać w jakichś takich grupkach, różnych klikach, jak to czasem się nazywa, że o, to jest moja banda i tylko tam jestem. Nie, nic takich rzeczy. Ja jestem osobą bardzo otwartą na ludzi. Staram się jakby poznawać e, ludzi na mojej drodze, bo wiem, że każdy wnosi coś innego do mojego życia, każdy wnosi, e, czy jest to dobra rzecz, czy zła, jakby każdy wnosi jakąś lekcję, od każdego się czegoś można nauczyć i, i przez tą taką moją osobowość poznawczą e, znam dużo ludzi, znam dużo miejsc, znam dużo organizacji i zawsze jestem w stanie połączyć, jestem w stanie połączyć um, jakby czyjąś potrzebę z czyimś tam jakby y, produktem. Czy jeżeli usłyszę, że o, ktoś tam ma problemy na przykład z angielskim, że chciałby się uczyć, to jestem w stanie powiedzieć, że o, a spróbuj to albo spróbuj tamto, bo wiem, że te rzeczy są dobre. Um, i, I myślę, że może coś takiego też się przyda. Ogólnie, jeżeli chodzi o ten kanał, e, tak jak mówiłam wcześniej, będę starać się nie ograniczać. E, wierzę w to, że należy mieć oczy otwarte, oczy otwarte, umysł otwarty i, i próbować różnych rzeczy, tak jakby nawet ten kanał. Um, zapierałam się, ale w końcu te klapki spadły z oczu i, i dlaczego nie? Jest to takie przedsięwzięcie, które myślę będzie one time only. Halo, halo. Jestem znowu. Tak się rozgadałam, że nie zauważyłam, że niestety aparat mój się wyłączył. Um, mój nie jest tak sprytny do vlogowania jak Filipa, żeby mu się wykręcał obiektyw, także niestety jedyne, gdzie mogę to zobaczyć, to tutaj e, na telefonie mam podgląd, ale nie zwróciłam uwagi w tym ferworze walki, opowiadania Wam o tym, jakie mam plany na ten kanał. Niestety nie mam pojęcia, w którym momencie skończyłam, także ma, <laughs> może być to dość um, um, pocięte, przerwane, um, ale, ale zobaczymy. Jeżeli nie wyjdzie tym razem, to wyjdzie następnym. E, nie będziemy się przejmować, nie będziemy się dołować, także um, to cokolwiek, co powiedziałam, to wciąż się tego trzymam. E, kanał powoli się będzie rozwijać. E, chyba ucięło mi moment, w którym mówiłam, że e, nie będą to vlogi codzienne, e, pomimo że lubię dużo mówić <laughs> i mam mnóstwo do powiedzenia, to ze względu na pracę, ze względu na inne obowiązki jednak nie będę miała czasu, a nie chcę robić czegoś, co będzie takie byle jakie, po to, żeby po prostu codziennie wrzucić filmik. Także myślę, że Powinnam być w stanie tak dać Wam jeden filmik na tydzień, może jeden filmik na dwa tygodnie. Um, wiem, brzmi to strasznie mało e, i nie chcę Was zawieść, ale też jakby staram się mierzyć siły na zamiary i nie obiecywać czegoś, e, co mogę nie być w stanie e, dopełnić. Także może jeden na tydzień, w najgorszym wypadku jeden na dwa tygodnie, ale jeżeli uda mi się więcej, jeżeli będę miała czas, może uda mi się nagrać parę filmików, jeżeli będę już miała jakby bardziej określone to, co dokładnie chciałabym Wam przekazać, to może będą częściej. W tym wypadku będzie to po prostu bonus i, i coś takiego dodatkowego, co może przyniesie Wam uśmiech. Um, a jak nie, no to jak mówię, przynajmniej raz na te dwa tygodnie. Takie ma- maksimum minimum. Nawet jakbym miała Wam tylko jednym okiem z bolącą głową powiedzieć cześć wszystkim. <laughs> Ale mam nadzieję, że będzie to jednak lepiej jak tak. Um, tyle na dzisiaj. Przepraszam, jeżeli jest to chaotycznie porwane, bo niestety nie wiem, w którym momencie skończyło mi się nagrywanie, a, a nie chcę rozmontowywać całego sprzętu, żeby zobaczyć i, i później jakby myśleć znowu, próbować się wstrzelić w ten moment. Um, miłego dnia. Dziękuję Wam raz jeszcze, że jesteście. Dziękuję za wszystkie komentarze. Zapraszam do komentowania i dzielenia się ze mną e, waszymi e, przeżyciami, e, tym, co się u Was dzieje, tym, co może Wam chodzi po głowie. Ja uwielbiam. Jak, jak macie ochotę, e, to, to zapraszam do rozmowy um, i, i z chęcią, z chęcią, z chęcią porozmawiam z Wami e, na, na każdy temat. I, i tyle. Mam nadzieję, że coś miłego Wam się dzisiaj przydarzy. Mam nadzieję, że coś sprawi, że pojawi się uśmiech dzisiaj na Waszej twarzy. I, i mam nadzieję, że będziecie mi, mieli miły dzień. Pozdrawiam gorąco. Dziękuję ogromnie za to, że jesteście, że poświęciliście mi swój czas i, i do zobaczenia następnym razem. Cześć!